Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku z Marvel Rivals. Od Villaina do bohaterów, tak nazwaliśmy tą, moi drodzy, serię. A dzisiaj kontynuacja, jeżeli chodzi o tanki i przed nami dzisiaj kto?
Pick your hero.
Przed nami dzisiaj, moi mili, Thor.
Or villain, I'm not judging.
Tak, czyli postać tank kolejna, która według mnie, no ja nie lubię ogólnie nim grać, także to będzie raczej Clown Fiesta troszeczkę. Mamy złączenie, jak widzicie tutaj z panem Ameryką, kapitanem. Mam po prostu 100 zdrowia więcej, tak, a kapitan Ameryka dostaje po prostu z autoataków co jakiś czas ogólnie takie uderzające gromy w przeciwników, także ogólnie tak to się prezentuje. No i co, Thor, taki bardziej agresywny i mega close range'owy pick tutaj. No i co, jest to taki jeden, myślę, że imo troszkę z cięższych tanków, proszę Państwa, ponieważ mamy, jak widzicie, trzy staki swoich tych właśnie takich hammerów, czyli tych właśnie młotów swoich i każda abilitka, moi mili, kosztuje właśnie, widzicie ile, o, what the fuck?
Hello?
Proszę Państwa, co to, jak się, nie pamiętam, jak się tutaj mutowało, moi drodzy. O hell no, man. Czekajcie, zobaczmy misję tutaj? Nie. Zgłośnie, ja nie pamiętam, jak to się robiło. O, dobra, mutę wszystkich, do widzenia, nie chcę, żebyście się odzywali, sorry. Także no, tak to się prezentuje, że mamy autoataki, widzicie, na close range'a, prawym mamy po prostu rzut młotkiem na daleko. Nasze E po prostu działa tak, że robimy sobie wokół siebie taką jakby barierkę pod F1, jak zresztą klikniemy, to mamy, że błyskawica, która przywróci siłę Thora w oparciu o ilość trafionych wrogów, czyli im więcej trafimy, tym tak właściwie lepiej.
All you need to do is capture the mission area.
No i shift, moi drodzy, to jak sobie przytrzymamy, to po prostu robimy dasha, tutaj się ładuje nam, widzicie, ta właśnie taka, o, anulowało mi się, no dobra. To daleko można skoczyć sobie albo blisko. No i pod F mamy, moi drodzy, najlepszą abilitkę, czyli dokładamy F i napieprzamy range'owo, co bije akurat sporo damage'a. Nie powiem, także to jest jeden z najlepszych abilitek tutaj definitywnie. No i dobra, dobra, na spokojnie. I patrzcie, nie mamy stacków teraz, klikniemy sobie C, boże E. I wraca nam po prostu tutaj też dużo stacków, także tak to się prezentuje. Okej, może bardziej by to magik zabił, co? Tylko mówię, ja tym Thorem nie ogarniam, więc zobaczcie jak... Okej, a teraz zabiliśmy sobie w miarę. Alo, medyk, Boże, jedyny. Okej, może bardziej byśmy sobie healerów pozabijali. Okej. O, ten Thor ma low HP, się Thor. Dobra, możemy sobie zrestartować to. O, on już ulta wbił sobie, proszę Państwa. O, no, nie zdążyło tutaj wycofać się troszkę. Także mówię, to ewidentnie nie jest taka postać dla początkujących graczy, ponieważ naprawdę trzeba trochę ogarniać. No ja mówię, pograłem nim parę gierek i ja czuję, że on mi nie siada totalnie, ponieważ trzeba robić dużo nim, naprawdę trzeba widzieć, kiedy sobie zrestartować właśnie te staki, kurcze. No, według mnie to jest dość ciężki czempion. Dajcie znać w komentarzach, jak wy sądzicie. Według mnie naprawdę Thor jest ciężki, ja nim totalnie nie gram, mówię. Na początku gry jedynie troszkę sobie pograłem. Okej, tutaj ta magik. Gdzieś.
Ja tutaj bym chciał bardziej pozabijać tych tutaj, wiecie. A mój ult, o patrzcie, używam ulta, Behold the God of Thunder i uderzam o ziemię i biję damage po prostu. Także no, ogólnie to jest takie średnie do użycia, powiem wam szczerze. Nigdy nie zobaczyłem, jakby ktoś robił mega dymów z tego, nie będę ukrywał. O, jeszcze mają Ironmana, to niedobry pick tutaj. O, jeszcze stuna użyli mi. Iś, elo. Kolego. Iś, pomocy. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Dobra, tutaj kolega zaraz... O, pieprze, kolega sobie na mnie ulta zużył, ty. No, jest wysoko, jak widzicie. Iś. Okej, no, dalej na razie nie podlecę. No dobrze, no przyjmuję... Jestem takim typical tankiem w sumie w tym momencie, tak właściwie przyjmuję damage głównie... O, cholera. Dobra, odnowimy sobie staki i po prostu ponapieprzajmy ich z tego. Rocketa szczególnie. Dobra. Ten ma low już. O, ale tutaj koleżanka go ładnie leczy. Dobra, ładnie, trafiliśmy tutaj tym. Odpalmy sobie. O, znowu magik przyszła. Oj, no, nie mam drużynki, jeżeli chodzi o heala troszkę niestety, chyba że byli martwi teraz, to rozumiem. Ale tutaj patrzcie, jaka zacięta rywalizacja, dopiero 10% to przeciwnik. Także no, jak widzicie, po prostu shift to jest dash, kurczę. E to jest odnowa tych, kurczę, moich stacków. Prawy to jest rzut młotkiem, a ult to po prostu idziemy w górę, bijemy damage obszarowy, jak wylądujemy. I podczas tego ich tak też bzyka ta właśnie elektryzacja. Także no tak to się prezentuje po prostu, no. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. O, Behold Dark Child.
A nice deep freeze.
Lokiego piknęli sobie. Loki. Dobra. Iś. O, no dostał na dziurę trochę, użył sobie klona. Okej. Nie wiem, czy ja ją zabiję, on ma heala jakiegoś niesamowitego. O, okej, well. O, dziękuję. To nie mam HP. O kurde, no robią nam oro niesamowite niestety w tym przypadku, no. Ten Iron Man, nie ma go... W sumie mamy Storm, która lata tak właściwie. Trochę dziwne, że go nie zabija, powiem wam szczerze. No ale dobra. Nie wszystko trzeba wygrywać, bo co ta gierka na Grucie, co nagraliśmy, naprawdę była mega ładna. Także trzeba to przyznać. Patrzcie, fu, coś mi kurczę się działo na tym. W gardle, można powiedzieć. Kinda sus. No teraz użyłem źle tego. Okej, brawo. Mamy też dobrych tanków. Ten nowy, no ten kurde, The Thing jest naprawdę mega mocny. Gorzej jest to, że ja powinienem fokusować tych, wiecie, healerów, nie? Okej, dobra, odnowię sobie staki, użyję F. O Jezu, tylko trzeba tym trafiać jeszcze, Piotrze, no. Okej. Nie mam staków i właśnie ciężko mi jest cokolwiek zrobić, okej. Okej, nie mam staków, o. Ale muszę to użyć blisko przeciwnika, no właśnie, co ja robię, ty many. Tych healerów, ciężko ich trochę zabić, kurde, powiem wam szczerze, dobra. Nie mogę ulta użyć? O, byłem zegzostowany.
Dobra, użyjmy po prostu to, może uderzę go? O, no to nic prawie nie zadało damage'a, no śmiesznie. Dobra. Uś, uś. A magik jakby ją zabić, okej, no zabiłem, ale... A po tego Lokiego powinienem chyba lecieć raczej iś. A, okej, leży. Actually leży, no. Okej, not bad, not bad, moi drodzy. Dobra. Walczymy, walczymy. Nie mają healerów, więc... Okej, okej. Dobra, on go zabije. Dobra, nice, nice. Comeback, comeback. Okej, okej, na spokojnie, moi drodzy. Co tu jeszcze, kurde, jest, że... Magik weszła chyba nam, okej. Zniszczmy te też ogólnie klony, naprawdę klony Lokiego, moi drodzy. Naprawdę warto zawsze niszczyć, ponieważ one naprawdę dają dużo ogólnie. Okej, trafiłem młotkiem, elegancko. Dobra, o wow. Okej, okej, walka trwa dalej, moi mili. No trochę tutaj oro porobiliśmy. Nie ma co mówić. No ogólnie tak, według mnie najgorszym tankiem ogólnie jest Kapitan Ameryka. <laughs> Overall. Mieliśmy go w teamie na początku, więc może też tak średnio to dawało radę. Na pewno jak jest The Thing i Hulk, to myślę, że bez wątpienia teraz mamy my Hulka, także spokojnie, nie wiem, tak jak nie chciałbym się wbijać niesamowicie, ja tutaj dużo nie porobię tutaj. Poczekam sobie na F moje jedynie, żeby ich trochę poharasować. Okej. Nawet pozabijać tego. Mamy ulta w razie co znowu. Dobra. Możemy znowu sobie odpalić kurde F-kę. Maksymalny puls znowu gdzieś, o tam z tyłu. Okej, ten nasz Hulk ładnie tam kurczę ogarnął teraz. Zniszczmy klona. Okej, tylko trzeba na plecach pomóc naszym, bo to... Okej, on gdzieś poszedł sobie, dobra. Nie szkodzi. Okej, Hulk użył sobie ulcika, co? Okej, nie mogę się ruszyć. Okej, ja tym bardziej nie mogę. Oni mają tyle ceceków, że to jest wręcz niemożliwe do przetrwania. Okej, well, no. Radziliśmy sobie przez chwilę, powiem tak. Chyba że jeszcze zdążymy tam dojść. Zobaczymy. O, okej. Oj, no to unlucky troszkę tam, kurde, Star-Lord. Troszkę unlucky bym powiedział. Dobra, tuptamy. Tuptamy. Cooldowny to on ma mega krótkie, jak widzicie, więc jeżeli chodzi o dojście na site, to jest dość chwilowe. Dosłownie. Więc to jest fajna akurat mobilność w tym Hulku, nie? Hulku, Boże, co ja gadam. Okej, zabiliśmy go, chociaż tyle. Dobra. Dobra, Rocketa fajnie byłoby zabić. Okej, no to nie wyszło mi po mojej myśli, powiem wam szczerze. Teraz niszczyć te, o.
Oho, to niedobrze, proszę państwa. Bardzo niedobrze. No, wziął ulta, kurde, tego Star-Lorda i tu już oro. Chyba typical Overwatch, moi drodzy. O co chodzi z typical Overwatch? Że 99% i wiecie, ale do pełna to oni by mieli, kurczę, tutaj, że my przejęliśmy od zera. Chyba GG, co? Raczej ewidentnie, no. No i tak, tak. Poro totalne robią. Jeszcze wbiję. Dobra, nice. We are still in. Oj, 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 prawie go zabiłem, patrzcie, no close, ale to zacięta tutaj rywalizacja, to jest niezła giera tutaj, proszę państwa. Mówię, ja się czuję jak warzywo grając z nim totalnie, naprawdę, ale no idzie i tak nieźle, także ja nie będę narzekał, no. Jak to moje umiejętności posiadające tutaj na torze, no to myślę, że całkiem nie jest źle, ale mówię, no on jest taki, kurczę, że ten close range, nie? Mówię, te cooldowny jedynie tutaj ratują, może za mało prawego klikam, kurczę, ale te staki czasami, no trzeba zwracać uwagę, nie? Ogólnie jak tutaj działa to. Mówię, no jak tam w ogóle to mam 10 tysięcy obrażeń, 12 tego. No KD mamy ogólnie lepsze niż takie tutaj, wiecie, normalne.
30 seconds before you attack. Get ready.
Nie, mamy więcej killi niż śmierci ogólnie. Obrażenia też są ok. No jest chyba nieźle, no. Jest nieźle, tylko ich team, no widzicie, jak to jest różnica duża akurat, jeżeli chodzi o to. Ale no co, no każdego czempiona trzeba nagrać, moi drodzy, w tej serii naszej tutaj cudownej, także you know. You know, you know. Może jakieś questy tam na graffiti ty trzeba tutaj polepić sobie, ty. Te questyki jeszcze zostało 20 parę dni tutaj karnetu, moi drodzy.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Okej, dobra, trochę za szybko tego użyłem.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Teraz mam Ironmana też, ulala, proszę bardzo.
Some people are natural heroes.
Uuu.
I'm a natural joker who is occasionally heroic.
No dobrze, dobrze. Uuu. Także ja muszę po prostu wlatywać w tych supportów, kurczę. No wierzę, że nasi dadzą sobie jakoś tam radę w miarę z tym Hulkiem i wszystko.
A nice deep freeze.
Okej. Coś tu słyszę, ale nie wiem gdzie. Okej. To sobie klona zniszczymy instantly.
Mission area is yours to capture now.
Okej, no on ucieknie sobie, wiadomo. Loki Gaming. No właśnie, jak nie jestem tutaj, to ten Hulk ich, kurde, prześladuje, to jest problem. Tylko ja nie mam heala, dziękuję. O, kurde, problem. Oj, nie, nie, nie. Klona zniszczyć. Okej, kolega się na mnie uwziął od samego początku, pragnę zaznaczyć. Proszę mnie zostawić w pizdu. Okej, jeszcze się nie mogę, okej. Okej, okej. Dziękuję za chwilę, koledzy, jesteście najlepsi. Chciałbym tego Rocketa najchętniej zabić. Aha, to sobie poczekamy troszkę. Dobra, klona zabić trzeba.
There they are.
Okej, on ma low HP, dobra, Rocket pieprzony. Wszystko na cooldownie mam. Użyjemy sobie lightning, o. Dobra, okej, cool, cool, not bad, not bad. Klona zniszczyć trzeba, iść. Dobrze, dobrze. Spoko, spoko na chillku. Dostał młotkiem. O, siema. O, lepsza kontra na tych tanków tutaj, Wolverine. Prawie mu to wyszło. Nie powiem. No spokojnie. O. O, jak widzicie, jaki ult sekastował, ja sobie to wycofałem, no, no, amen. Dobra, użyjemy ulta sobie. Okej, ładnie, nawet nieźle chyba. Tylko chyba umieram, no niestety, a i to kosztowało mnie życie, kurczę, niestety. Bo tutaj magik na nich była z tyłu i nie miałem jak heala dostać to. Karamba, karamba. Tym bardziej, że oni mają też Hulka i tego. I Ironmana, co daje im boosta, jeżeli chodzi o Ironmana, właśnie ten laser jest zielony i naprawdę mega dużo damage'a bije. Także tutaj, jeżeli chodzi o ich złączenie, naprawdę jest spoko. Nieraz się na rankedzie wyciągało właśnie Hulka, Doktora Strange'a, który ma lepsze wtedy z Hulkiem E, czyli tą eksplozję wokół niego. I właśnie Ironmana, jak ktoś ogarniał, to było mega, mega OP. Ej, tu ktoś jest chyba. Okej, może nie, słyszałem stepy, przysięgam. O, jest magik, no.
It's okay. Admit it.
Okej, ma. Dobra, nara, koleżanko. No, jednego nie udało nam się tutaj ocalić, healera. Dobra, to se zniszczymy. O, magik, siema. Dobra, narka. Narka, koleżanko. Dobra, no spokojnie. Ja się wycofam tutaj, tak, siup, naura. Naura, naura, maury, naura. Nikogo nie ma na plecach, a nic nie widzę na razie, więc chyba spoko. Chyba jest spoko. O, młotkiem nie trafiłem nikogo. O, tam jest Iron Man, nie wiem, naszemu bym może pomógł, co? <clears throat> O. O. Oj. Dostał ode mnie, ale tutaj ja zbyt się bambuzluję, powiem wam troszkę. Dobra, tam jest ten, o, Magneto, siema. Tego jeszcze nie grali. Okej, zabijmy po prostu tego chama. Healerka. Oho, on tam się leczy, no tak, to jest pieprzony, jak on się, Baptist z Overwatcha. No, ja nie mam tyle staków co on, niestety. Ale mogę zrobić to i teraz to, dobra. To Magik ma shielda od tego, no dobrze. O kurde, co to było? Iron Man mnie tak wydymał? To jest... A, bo sobie skipowałem przypadkowo, o. A nie, to było... Nie, nie wiem, kto mnie zabił do końca, jestem confused, moi drodzy. Lekko confused jestem, co tu się stało, bo skipnąłem niestety. A chciałem zobaczyć, bo nie jestem pewien. Ale Moon Knighta obserwował, więc chyba Moon Knight mnie zaorał. Grałem pod jednego tanka, proszę bardzo, też ciekawe. Mam ulta, panowie, w razie co.
Okej, mamy ulcika. Dobra, przechodzimy, kolego. Dawaj, Wolveriniasty. Iś. Okej, spalimy. No, to był zły ult z jej strony. Dobra, ultujemy. Okej, not bad, not bad, no.
Let's keep fighting until we have a winner.
Not bad, to było całkiem dobre ult. Wiadomo, że nikogo nie zabiłem, ale jednak ich. O, no well, to teraz jednak nie, no to well. No to to nam nic nie da tak właściwie teraz, no bo Luna użyła ulcika. No. Dobra, no, Luna nie ma już ulta. No to też spoko, spoko, tyle dobrze, ale nie wiem, czy to nam się uda. Mogą być problemy, mogą być lekkie problemy, proszę państwa. Mogą być lekkie problemy. Nie wiem, czy ten nasz Wolverine jest dobrym pomysłem, skoro oni grają pod 3 DPS-ów, nie? Wolverine jest wprost takim dobrym czempionem pod tanki rzeczywiście, bo ich ładnie tyra. Trzeba przyznać to. To jest mega fajna postać na tanki.
Their team's capture progress is past the halfway point.
Elo, żelo. Koleżanko, w strachu jesteś? Dobra, dlatego tam z góry trzeba, bo ten Moon Knight to. Oho. Już był w strachu, patrzcie. Dobra, ale ładnie, ładnie, nie jest źle. Zniszczmy klona, żeby nie leczył tym klonem. Dobra, to by się przydało zabić. Nie mam stacków i nie mam heala chyba. Medyk. Nasz heal znowu nie żyje cały, czy o co chodzi tutaj w tym przypadku? Gdzie oni są? Skip. A rzeczywiście, kurde, oni ciągle sobie dętkę zaliczają, karamba. No ja się staram ich bronić jak mogę, nie? Ale no niestety, no. Chyba nic z tego nie będzie, moi drodzy, no. Chyba nic z tego nie będzie. No raczej tak, no ale cóż, no jest jak jest, moi drodzy. Lepsza drużynka enemy po prostu, no i co zrobisz? No lepiej sobie poradzili. No tutaj Magneto wszystko zblokował w ogóle, nie? Także też niedobrze. Gata to this video. Stop chama. No ja się tutaj już wbijam, żeby wiecie, żeby po prostu tutaj się wbić, żeby dogrywka była. No ale chyba nic z tego niestety nie będzie, tak jak już mówiłem, no kurczę. Unlucky, nasi healerzy dostawali Vanus, no ja starałem się ich healerów atakować, ale co zrobisz? No gierka była ogólnie całkiem sympatyczna, jeżeli chodzi o intense gameplay tutaj był naprawdę. More intense than competitive, właśnie, no +1, kurczę, no. To prawda, tutaj koledzy dobrze na czacie piszą tutaj, moi drodzy. Także gierka, o, jako Thor zlikwiduj gracza, dziękuję, jeszcze achievementa zrobiłem, proszę państwa. Także no, tak się prezentuje, moi drodzy, gameplay Thora. Jak widzicie, no nie zawsze może on jest niesamowicie OP pickiem. No, szczególnie jak jest taki Rocket, który może nawet jak, znaczy, <clears throat> o Boże, przepraszam, jak chcecie zabijać sobie healerów, ale on też może uciekać od was, a on nie ma stacków, tylko ma, no, ma dwa staki na shifcie ogólnie, no ale widzicie, jakoś lepiej to idzie. No i co? <clears throat> To tyle. Cieszę się, że w sumie mam go z głowy tego Thora, bo naprawdę nie jestem wielkim fanem. Także God bless for that, moi drodzy. No i co? Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej postaci i trzymajcie się, moi mili, do następnego.